Cześć, witajcie, ja jestem Knight i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I w tym odcinku pokażę wam, jak zrobić e, sobie awatar. Awatar, czyli to, jak wchodzisz, jak chcesz na przykład jakiś kanał, to naciskasz i tam są twoje wszystkie, i tam są wszystkie filmy e, widoczne. Więc no, więc tak, nie wiem, gdzie wy to wszystko trzymacie, ale tak. Ale na pewno e, innym widzom i jak też youtuberom może się to przydać. Więc tak, wchodzimy, wchodzimy w Gmaila i tak, jak widzicie, tutaj mamy wszystko, to wchodzimy w trzy kreseczki, pyk, na sam dół, ustawienia, wchodzimy, no i tutaj wybieram konto, przykładowo sobie Olis, konto mojej siostry, zarządzaj. No i tutaj mamy X D, X D, X X X. No tak, naciskamy na awatar, ustaw zdjęcie profilowe, wybierz zdjęcie. No i tak, tutaj na przykład mam Brawl War Wallpapers, ale my tutaj już wybierzemy sobie daj. No nie, dobra, to jest za bardzo. Zbierzemy sobie awa. Dobra. Tapetę ekranu blokady na przykład. O. Patrzcie. Przykład, weźmiemy sobie to. O. Weźmiemy sobie tak, pyk. Wybierz obraz. O kurde. Wybierz obraz, naciskamy. No i tutaj musimy sobie idealnie ułożyć. Tutaj sobie tak zbliżę. O, akceptuj. No i tutaj już się wszystko nam robi. No i jest już. Słuchajcie, więc to jest bardzo proste. No. Nawet mogę wam pokazać, że to wszystko działa. YouTube. No i tutaj nam się jeszcze to nie będzie wyświetlało, ale wchodzimy tu. No. I To jest właśnie to. Tutaj nam się coś zacięło, ale w ciągu na przykład pół godziny, czy może, yy, czy może, czy może na przykład godzinę albo piętnaście minut, to się nam zmieni, więc to wszystko działa. I jak ten filmik Wam pomógł, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Trzymajcie się i cześć!